Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami od pierwszych minut pokazała, że będzie wyjątkowa. Trzeci odcinek to prawdziwa mieszanka emocji, śmiechu i wzruszeń. Największą sensacją był debiut pierwszej kobiecej pary w historii polskiej edycji Katarzyny Zillmann i Janji Lizer. Ich występ pełen gracji i dynamiki zachwycił jurorów oraz widzów, a najwyższe noty wieczoru udowodniły, że taniec nie zna granic i może przełamywać schematy. Na drugim biegunie znalazł się Tomasz Karolak, aktor, który otwarcie przyznał, że taniec to dla niego mission impossible. Jego szczerość i poczucie humoru sprawiły jednak, że publiczność pokochała go od pierwszego kroku. Tekst „Ja i taniec to dwa pociągi jadące w przeciwnych kierunkach” natychmiast podbił internet i zamienił się w serię memów. Karolak udowodnił, że w show liczy się nie tylko technika, ale także osobowość. Nie zabrakło też wzruszeń. Specjalna kryształowa kula powędrowała do Beaty Tyszkiewicz, ikony programu, która przez lata była jego twarzą, a dziś ze względów zdrowotnych nie pojawia się już w mediach. Materiał wspomnieniowy i słowa Krzysztofa Ibisza wycisnęły łzy z oczu fanów.